Cześć, z tej strony Hans. Witam Cię w kolejnej części kursu HTML-a. Dziś powiemy sobie o czymś takim jak XHTML. Cały czas mówimy sobie o HTML5. Ostatnio mówiliśmy sobie o różnicach pomiędzy HTML-em w wersji 5 a HTML-em w wersji czwartej, czyli w poprzedniej wersji, ale możesz spotkać także coś takiego jak XHTML. Co to jest? Jak zwykle postaram się pokazać to na przykładach, bo w programowaniu przykłady mówią same za siebie, a praktyka powoduje to, że programować umiesz. Stworzę sobie nowy plik. Czym jest HTML? Wiemy, jest to w skrócie, ja może sobie tutaj przykleję nazwę, Hypertext Markup Language, czyli w dwóch słowach tekst, który daje troszeczkę więcej niż sam tekst, bo przeglądarka interpretuje to troszeczkę ponad tekst, czyli rysuje nam informacje, które mają pojawić się na stronie. Jeśli chodzi o XHTML-a, może wpiszmy tak, HTML to się równa Hypertext Markup Language, a XHTML to się równa Extensible Hypertext Markup Language. O co chodzi? Jest to taki, można powiedzieć, troszeczkę rozszerzony standard. Można powiedzieć, że on jest identyczny prawie do zwykłego standardu HTML-a, ale jest bardziej na przykład restrykcyjny. Tak jak sobie pokazaliśmy w poprzedniej części, w różnicach pomiędzy HTML-em 4 a HTML-em 5. Na przykład w HTML 5 znaczniki mogą być niedomknięte. XHTML na coś takiego nie pozwala. XHTML jest zgodny ze standardem XML-a. Czym jest XML? XML jest językiem znaczników do zapisu obiektów i na przykład przesyłania go pomiędzy różnymi systemami informatycznymi. XHTML jest wspierany przez większość głównych przeglądarek internetowych. Po co to w ogóle zostało wymyślone? Jak dowiedzieliście się w zeszłym odcinku, w HTML-u 5 można napisać w cudzysłowie takiego troszeczkę złego HTML-a, to znaczy standard HTML 5 pozwala na to, żeby na przykład znaczniki zostały otwarte, a nie zostały zamknięte. Robiliśmy sobie przykłady w poprzednim odcinku. I taki kod jest oczywiście przez każdą przeglądarkę zgodną z HTML-em 5 zinterpretowany dobrze, ale obecnie mamy na rynku mnóstwo urządzeń, Od komputerów super procesorami i dużymi mocami obliczeniowymi po małe, że tak powiem, telefony, które mają brak takich, bym powiedział, takiej mocy obliczeniowej. A żeby zinterpretować te w cudzysłowie troszkę złe znaczniki, czyli nie do końca zapisane tak jak w sumie bym powiedział powinno to być zapisane, aczkolwiek standard HTML 5 na to pozwala, czyli na przykład otwieramy znaczniki i ich nie zamykamy i te, jakby to powiedzieć, każda przeglądarka musi posiadać dodatkowy algorytm, który jest w stanie zinterpretować i sprawdzić, czy jest to napisane dobrze i to wyświetlić. Dlatego czasami na komórkach, jeżeli jest napisany taki zły HTML i dużo niepotrzebnego JavaScriptu, te strony ledwie chodzą. XHTML w ogóle był wymyślony po to, aby połączyć siły HTML-a z XML-em. A teraz pokażę Wam podstawowe różnice pomiędzy XHTML-em a HTML-em 5. Pierwsze co, to dokument XHTML-owy musi posiadać doctype, dokładnie tego XHTML-a, ja go po prostu tutaj może wkleję. To jest pierwsza sprawa. Następnie dokument XHTML-owy musi posiadać znacznik HTML-a, musi posiadać znacznik head, title oraz body. Patrzcie. Czyli musi posiadać co najmniej taką strukturę. Mało tego, dodatkowo w znaczniku XHTML jako atrybut musi być określony tak zwany namespace XML-owy dla dokumentu. I to jest dopiero całkowicie zgodny z XHTML-em układ znaczników strony HTML-owej. Jak pamiętacie, w HTML-u 5 wystarczyło, że był tylko doctype i resztę sama treść. I jakby to powiedzieć, przeglądarka obsługująca HTML 5 powinna już obsłużyć i dobrze wyświetlić tą stronę. Następna sprawa, elementy w XHTML-u muszą być poprawnie zagnieżdżone, to znaczy nie możecie zrobić czegoś takiego, gdzie otwiera się na przykład znacznik B i zamyka się, a w środku otwarł się znacznik I i zamknął się na zewnątrz. Elementy muszą być zagnieżdżone prawidłowo, czyli zamiast tego powinno to wyglądać tak. Czyli jest B i w B jest znacznik I.
A nie jest B, otwiera się znacznik I i w ogóle miszmasz tutaj jest w tej pierwszej linii. Czyli to jest poprawne zagnieżdżenia. Następnie elementy w XHTML-u muszą zawsze być zamknięte. Jak pokazywaliśmy sobie w poprzednim filmiku, paragraf na przykład 1. Taki paragraf zgodnie z HTML-em 5 jest poprawnym zapisem. Niestety XHTML nam na to nie pozwala. Każdy znacznik, jeżeli jest otwarty, to musi zostać zamknięty. Tak samo puste znaczniki, jeżeli są zapisane, to nie mogą być zapisane tak jak w HTML-u 5. Tak jak mamy tutaj, gdzie nie ma zamykania, tylko muszą być zapisane zgodnie ze standardem XML-a, a mianowicie muszą się samo zamykać. Czyli zawsze dajemy tutaj spację i na końcu ukośnik. I to jest dopiero poprawny zapis zgodny z XHTML-em. Następnie elementy muszą zawsze być zapisane małymi literami, nazwy elementów, czyli nie możemy sobie zrobić coś takiego, że zapiszemy sobie na przykład body. Z racji tego, że XHTML od razu wyrzuci nam błędy, wszystkie nazwy znaczników zapisujemy za pomocą małych liter. Następnie atrybuty zawsze muszą być zapisane małą literą, czyli jak tu byśmy sobie chcieli dać ID pierwszy paragraf, paragraf i ID zapisalibyśmy z dużej litery, jest to niezgodne ze standardem XHTML-a. Wszystko musi być, każdy atrybut musi być z małych liter. Następnie atrybuty zawsze muszą być w cudzysłowie. Tak jak sobie mówiliśmy w HTML-u 5, na przykład zapis źródła pliku obrazka. Bez problemu taki zapis by przeszedł. W XHTML-u jest to niezgodne ze standardem XML-a. Musi to być zapisane w cudzysłowiach. To jest kolejna rzecz, która różni XML-a z HTML-em 5. Atrybuty takie dodatkowe, które na przykład dostajemy z checkboxami, na przykład, że checkbox jest zaznaczony. W tym przypadku w HTML-u 5 wystarczy wpisać, że jest checked atrybut, nie potrzeba mu dawać wartości. Jeżeli chcemy, żeby to było zgodne z XHTML-em, zauważcie, że tu jest w ogóle znacznik samozamykający się input i też już jest zapisany zgodnie ze standardem XHTML.
Jeżeli chcemy, żeby ten atrybut checked był zapisany zgodnie ze standardem XHTML-a, musimy mu wpisać taką samą wartość jak nazwę checked, jak nazwę tego atrybutu. I to jest dopiero poprawny zapis zgodny z XHTML-em. Aby sprawdzić, czy nasz dokument został poprawnie przepisany do XHTML lub oczywiście został poprawnie napisany od samego początku zgodnie ze standardem XHTML-a, używamy tego samego walidatora. Wystarczy sobie wpisać walidator W3C w wyszukiwarce. Pierwszy link z góry. Tak sobie mówiliśmy w poprzednich odcinkach, są trzy sposoby na sprawdzenie kodu: albo podanie URL-a do kodu, albo uploadowanie naszego pliku z kodem lub po prostu wklejenie kodu bezpośrednio. My sobie po prostu przekleimy nasz kod. Ja sobie go pobieram, wklejam do walidatora. Tutaj są opcje dodatkowe, w których możecie zwalidować na przykład fragment kodu i tutaj już nam podpowiada, że będzie to kod zgodny z HTML 4.0.1 lub XHTML 1.0. Możecie sobie wybrać, z którym standardem XHTML-a ma to być zgodne. Ja zakładam, że mi walidator, jakby to powiedzieć, rozpozna automatycznie z racji tego, że doctype mu tutaj mówi, z którą wersją XHTML mamy do czynienia. Sprawdzamy. I dostaliśmy jeden błąd, dwa warningi, z czego jeden błąd, a widzicie, tu nam się coś nie przekleiło. Checked powinno być. O, i tutaj w naszym kodzie też sobie zmienimy na checked. Czyli to, co sobie mówiliśmy wcześniej, wartość atrybutu musi być taka sama jak nazwa tego atrybutu. Sprawdzamy, czyli revalidate. Jest. Dokument sprawdzony, zgodnie ze standardem XHTML. Jeszcze mamy jakieś dwa drobne warningi, z czego warningi nie są aż tak ważne jak errory, to są tylko podpowiedzi ze strony walidatora, co można było zrobić, żeby strona była jeszcze lepsza. W każdym bądź razie nasza strona jest już zgodna ze standardem XHTML. I teraz tak, podsumowując, czym jest ten XHTML? XHTML to można powiedzieć jest połączenie sił zarówno XML-a, jak i HTML-a. Stworzone to zostało po to, żeby od programistów wymagać troszeczkę bardziej poprawnego, bym powiedział, zapisu kodu, z racji tego, żeby mniejsze urządzenia, które mają mniejszą moc obliczeniową, mogły mogły bez problemu rozpoznać, jak jest strona zbudowana, żeby ten kod był zapisany, że tak powiem, ładnie, bez takich numerów, że są znaczniki otwierające, a nie ma znaczników zamykających. W każdym bądź razie najbardziej podstawowe różnice, które są pomiędzy XHTML a HTML5, jest taki, że XHTML musi mieć doctype, który określa, że jest to zgodne ze standardem XHTML-a. Znacznik HTML musi posiadać atrybut XMLNS, który określa tak zwany namespace XML-owy. Następnie znaczniki HTML, head, title, body muszą istnieć na stronie i muszą być, że tak powiem, muszą się zamykać też, czyli muszą być znaczniki zarówno otwierające, jak i zamykające. I teraz tak, elementy XHTML-a muszą być poprawnie zagnieżdżone, czyli jeden zawsze musi być w drugim. Jeżeli najpierw otwarliśmy B, co jest od bolda, to jeżeli w środku otwieramy znacznik I, to najpierw musi się zamknąć znacznik I, a dopiero później B. Następnie wszystkie znaczniki muszą posiadać znacznik zamykający. Jeżeli są znacznikami samozamykającymi się, to na końcu zawsze musi być spacja i ukośnik. Wszystkie elementy muszą posiadać swoje nazwy zapisane małymi literami. Wszystkie atrybuty muszą być zapisane też małymi literami, nazwy atrybutów. Wszystkie wartości atrybutów muszą być w cudzysłowie. I następnie wszystkie atrybuty, które w HTML5 dodajemy sobie tylko nazwę atrybutów. W naszym przypadku mamy checkboxa, który po prostu chcemy, żeby domyślnie był zaznaczony. Jeżeli taki atrybut się trafi, to jest atrybut tak zwany z angielskiego minimalizacji, minimalizacyjny, musi posiadać wartość zapisaną w cudzysłowie, która przeważnie jest taka jak nazwa samego atrybutu. Jeśli chodzi o samego XHTML-a, to na dzisiejszy dzień to już jest koniec. Mam nadzieję, że widzisz różnicę pomiędzy tym. Jeżeli masz jakieś pytania, to zapraszam do komentowania, chętnie na nie odpowiem. A my widzimy się w kolejnej części kursu HTML. Na razie, cześć.